Kartofel. Ziobro, kocham cię, to jest od nas w końcu kto. Wy też pokażcie swoją siłę ci, co nie dali followka na kanale. Teraz możecie kliknąć w serduszko. Super bonus! Mam go! Mam go, kuźwa! Mam go! Jedziemy. Jedziemy. Kurwa, ale coś słabo zaczęło się. Ale jeszcze może być lepiej, spokojnie. Jak będzie dawał wild, tylko wildy niech wchodzą. Wild, wild, wild. Bardzo ważne, dostać mnożnik na którymśkolwiek symbolu. Jest wild. Dalej. Na stawce trzydzieści złotych super bonus. To jest dwanaście ka wartość bonusu. Mamy pięć iks na nim. Najlepszy symbol. Ile zapłaci? Już jest tysiąc za zwykłe pięć iks do trzeciego bębna. Dalej. Znowu, teraz mamy dziesięć iks. I dwóch. Mamy ich dwóch teraz już. To może coś z tego być. To może coś z tego być. Jest znowu wild. I dwa, dwa razy dziesięć. To może coś z tego być. To może coś z tego być teraz. Come on, dawaj, kurwa. Jest! Co jest? Razy pięć do końca. Chyba dobrze jest.
Uh, is this a good time to talk about the feeling of impending doom?
Chyba jest dobrze. Chyba jest dobrze. Na tej staweczce na pewno jest dobrze. Idzie. Dawaj, dycha, od razu dycha. Na trzydzieści złotych to już nie ma, na super bonus na trzydzieści złotych to już nie ma jaj. Idzie! Idzie, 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 idzie! Idzie! To jeszcze nie koniec! To jeszcze nie koniec! Co? Co jest, kurwa? Aż tyle? What? To jest tylko pięć iks jeden był! Pojedynczy pięć iks to był! Tylko jeden iks! Dalej, jeszcze dużo spinów jest! Lecimy, lecimy, ja czuję, że to będzie to! Tylko jeszcze niech połączy tego gościa, to jest najlepszy symbol. To jest drugi najlepszy, ten jest najlepszy. Tego gościa musimy dostać.
Jest dobrze. Jest dobrze, tylko jeszcze trochę połącz tutaj tego. Wildy proszę jeszcze. Wildy, wildy, wildy. Jest git. Mamy to. Mamy to. Szczęść Boże. Mamy to.